Moi drodzy, dzisiaj cały dzień walczyłem z przerobieniem szafy u rodziców, bo na razie jest, jak widzicie, funbox, ale będzie niedługo światłowód. Niestety ten router, który był tutaj, nie nadawał się w ogóle do użytku, więc wymieniłem go na, tak jak widzicie, ER7412. Tu macie kontroler od tego, na nim jest Omada kontroler, który tym zarządza, i AdGuard, czyli własny DNS, który sprawuje kontrolę rodzicielską nad całą siecią. Teraz Wam pokażę jeszcze. Ładnie to wygląda. Jestem dumny, że zrobiłem. Tutaj macie na górze jeden access point. To jest EAP 610. Niestety to jest dwukondygnacyjny budynek, więc pokażę Wam jeszcze drugi. Zobaczcie, że tak ciemno, ale mam nadzieję, że zobaczycie. O, nie zobaczycie. Dobra, to zapalę Wam światło. O. A tutaj jest drugi. Jeden jest tam pod sufitem na górze i on ma jako pierwsze piętro pokrywać, a ten ma pokrywać cały parter. Bo niestety sobie jeden nie daje rady. Więc taka krótka informacja dla Was. Dzięki. Hej.